Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na terenie oczyszczalni komunalnej, w której zrobiliśmy filtr biotechnologiczny doczyszczający oczyszczone ścieki. Ten filtr działa już od około miesiąca. W tej chwili oczyszczalnia przeżywa moment bardzo newralgiczny, ponieważ oczyszczalnia jest przebudowywana. Tutaj widać, rozpoczęły się roboty, zresztą słychać te roboty. Słychać te roboty, słychać, co się tutaj dzieje. I w tym momencie dla oczyszczalni i dla filtra jest to chyba najgorszy sprawdzian, ale jest to prawdziwy sprawdzian, ponieważ, proszę Państwa, nastąpiła awaria technologii i duża część osadu poszła na filtr. Chcę Państwu pokazać, jak filtr sobie z tym poradził. To jest właśnie to jest właśnie powód, dla którego zrobiliśmy filtr. Po to, żeby doczyszczać azot i fosfor i chronić oczyszczalnię przed awariami. Tutaj to w tej chwili wygląda jak pobojowisko, ponieważ to jest przebudowywane. Więc to wszystko zostanie przebudowane. Na razie to podłączenie jest takie, jakie jest. Teraz Państwu pokażę, co dopłynęło do filtra z oczyszczalni. Teoretycznie powinna tutaj dopływać woda, która jest odprowadzana do rzeki, czyli w zasadzie czysta woda. Chodźmy. Proszę Państwa, teraz pokażę Państwu, no trudno będzie tutaj do końca zobaczyć, ale to jest to, co jest przypłynęło do oczyszczalni, to, co płynie do rzeki. Proszę zobaczyć, jaki tutaj jest osad. To jest po prostu w tej chwili, można powiedzieć, błocko. Teraz przejdziemy dalej. Będę tłumaczył, na czym polega filtr i w jaki sposób ten filtr filtruje. Proszę Państwa, to jest pierwsza komora filtra, do której dopływa teoretycznie oczyszczony ściek. Proszę zobaczyć, jak ten ściek wygląda. Zanurzymy słoik. Proszę Państwa, to jest to, co dopłynęło do filtra z oczyszczalni, teoretycznie po oczyszczeniu. No, zapachu nie da się przekazać kamerą, ale proszę mi wierzyć, Wali, wali, ostro wali. Zbiornik podzielony jest na tak zwane gabiony. Podzielony jest gabionami. Tutaj jest specjalny materiał biogeochemiczny, czyli mówiąc wprost, to są specjalne kamienie, ale diabeł tkwi w szczegółach. Najważniejsze są mikroorganizmy, które tutaj szczepiliśmy na tych kamieniach. One jeszcze nie wpracowały się do końca, bo żeby ten filtr dobrze zaczął działać, to potrzeba około 2 miesięcy, żeby to wszystko się rozwinęło. Ale proszę zobaczyć, jak zmienia się. Tutaj już mikroorganizmy pracują. Tutaj widać proces gazowania. I przejdźmy na kolejne, przejdźmy na kolejne. Tu już widać, rozwijają się glony na tych kamieniach. W każdym gabionie jest inny materiał geochemiczny. Ten materiał stanowi know-how naszej firmy, także tutaj nie będę dokładnie omawiał, co to jest. Proszę zobaczyć, tutaj już ta woda zaczyna się klarować. Tutaj już nie ma zawiesiny. Ona jeszcze oczywiście warunki fizykochemiczne ma, parametry fizykochemiczne ma gorsze, ale tutaj już zaczyna się klarować. Natomiast tu zaczyna się następna komora. To jest tak zwana komora, w tamtej komorze głównie zachodziły procesy mikrobiologiczne, to jest komora fitoremediacyjna. W tej komorze mamy, tutaj może jak gdyby można było pokazać, z tamtej pierwszej komory odpływa już woda bez zawiesiny. Proszę zobaczyć, ta woda jest w miarę czysta. Tutaj znowu jest materiał geochemiczny. Tu są tak zwane te bramki, można powiedzieć, to są tak zwane spowalniacze. One powodują, że zaczyna ściek tutaj po prostu, czy ściek, który się oczyszcza, przepływa wolniej. Tu jeszcze nie wyrosły rośliny, natomiast tutaj już widać życie biologiczne. Tu zaczynają się glony. Oczywiście tu są znowu szczepione specjalne mikroorganizmy. Dalej przechodzimy do strefy roślin naczyniowych. Proszę zobaczyć, woda już jest czystsza. Oczywiście tu jest bogate życie biologiczne, rzęsa wodna i zaczynają się różne rośliny. Tu jest strefa różnych roślin. Oczywiście to są rośliny wodno-błotne. Przejdziemy dalej. Tutaj ten poziom wody się bardzo zmieniał, ponieważ oczyszczalnia zrzucała ogromne ilości ze względu właśnie na remont. Proszę zobaczyć. Ostatnia komora. Proszę zwrócić uwagę. Tutaj już widać dno. Ta woda już jest, no powiedzmy, ona jeszcze nie jest czysta, ale ta woda już nie jest tak tragiczna jak w pierwszej komorze. Przejdziemy dalej.
Tutaj mamy znowu otwarte komory, gdzie zachodzą procesy mikrobiologiczne. Tu znowu jest inny materiał geochemiczny, który w tej komorze przede wszystkim ma być usuwanie fosforu. Na tym materiale geochemicznym tworzą się specjalne grupy mikroorganizmów, tak zwane APO, które wiążą fosfor. Proszę zwrócić uwagę, ten filtr nie wymaga w ogóle udziału energii, pracy energii i nie wymaga w zasadzie obsługi. Zobaczymy teraz końcowy efekt. Proszę Państwa, to jest ostatnia komora, z której ściek odpływa do rzeki. Oczywiście, gdyby dopływał ściek oczyszczony w oczyszczalni, tak jak powinien być oczyszczony, to tu mielibyśmy wodę krystalicznie czystą. Ale proszę teraz zwrócić uwagę i proszę porównać tą wodę z wodą, którą pokazywałem z pierwszej komory. Jest różnica? Ta woda, no nie będę jej pił, bo <laughs> obawiam się, że to jednak mikrobiologicznie nie byłoby wskazane, ale tą wodę możemy spokojnie spuścić do rzeki. Tu nie będzie katastrofy ekologicznej. Natomiast gdybyśmy spuścili do rzeki tamto, co pokazałem Państwu na początku, to mielibyśmy katastrofę ekologiczną. Mielibyśmy znowu masowe śnięcie ryb i tak dalej, i tak dalej. Po to właśnie został skonstruowany filtr, dlatego ten filtr wymyśliłem. I zapraszam do współpracy, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Przede wszystkim, proszę Państwa, pamiętajcie, ten filtr to jest alternatywa do bardzo drogiego remontu oczyszczalni, po pierwsze. Po drugie, ten filtr daje Wam święty spokój. Zabezpieczy Was przed awariami i usunie azot i fosfor do poziomu takiego jak najbardziej restrykcyjne przepisy Unii Europejskiej, do poziomu dla ponad 100 tysięcy RLM-ów. Robiliśmy pomiary. Jeżeli do filtra dopływa ściek w miarę oczyszczony, to na wylocie schodzimy poniżej 1 mg fosforu w litrze wody. To jest bardzo dobry wynik. Jeszcze pójdziemy nad rzekę, pokażę, jaka jest woda w rzece. Ta woda jest lepsza niż woda, która obecnie płynie w rzece. Proszę Państwa, to jest rzeka, która jest odbiornikiem oczyszczonych ścieków. Zaraz pokażę, jaka jest jakość wody w tej rzece. Ona płynie z małego miasteczka, więc podejrzewam, że jest zasilana, no, różnymi rzeczami.
Proszę popatrzeć. Ta woda jest gorsza niż woda, która wypływa z filtra. Także filtr naprawdę działa. Jeszcze raz zachęcam, naprawdę zachęcam do stosowania, do przemyślenia. To jest dla każdej oczyszczalni komunalnej, to jest naprawdę zabezpieczenie i środowiska, zabezpieczenie nas na bardzo małych kosztach, relatywnie małych kosztach. Jeszcze raz Państwu dziękuję i zapraszam do współpracy.